Witam Państwa na dziewiątym biegu przełajowym wokół jeziora Bukowiec. Jest to już dziewiąta edycja. Po raz czwarty organizowana przez Park Wodny Relaks. Wcześniej organizował to klub biegacza Sprint. Trasa to dwa okrążenia wokół jeziora Bukowiec. Długość to sześć kilometrów i czterysta metrów. Jak co roku zapisało się bardzo dużo uczestników. Pomimo niesprzyjającej aury, prawie wszyscy stawili się tutaj dzisiaj u nas. Głównym sponsorem imprezy jest Benefit System. Jak co roku możemy liczyć na Bank Spółdzielczy, na Państwa Kostrzewskich, którzy udostępniają nam tutaj obiekt. Jak co roku dla biegaczy gotuje dwudziesta pierwsza baza lotnictwa taktycznego w Świdwinie. Czeka na nich przepyszna grochówka, a imprezę prowadzi pan Wiesław Gasek. W tym roku mamy nową kategorię dla najlepszych trzech świdwiniaków i świdwinianek. Siłownia Impuls zafundowała karnety.